Chodźcie, moi mili, śmiejcie się i radujcie. Jestem Złota Jagoda, córka rzeki.
Oto moja złota jagoda.
Wciąż jeszcze lękacie się mgieł i cieni drzew? Nie bójcie się niczego. Dzisiaj spędzicie noc pod dachem Toma Bombadila.
Kim jesteś, panie?
Co mówisz? Nie wiesz, jak się nazywam? Moje imię stanowi jedyną odpowiedź. Powiedz mi, kim jesteś ty, bezimienny. Ty jesteś młody, ja stary. Najstarszy, oto kim jestem.
Tom był tu przed rzeką i drzewami. Tom pamięta pierwszą kroplę deszczu, pierwszych dużych ludzi i przybycie małego ludu. On był tutaj przed królami upiorami kurhanów. Kiedy elfy ruszyły na zachód, Tom już tu był, zanim morza się zakrzywiły. Był tu przed przybyciem władcy ciemności spoza granic świata.
Ten drogocenny pierścień nie ma władzy nad Tomem Bombadilem. A teraz radujmy się, przyjaciele. Wieczerza gotowa.
Zjedliśmy pierwszy od dawna solidny posiłek, do późnej nocy śpiewając pieśni i opowiadając historie. Wyspaliśmy się dobrze i odpoczęliśmy. Mogliśmy więc ruszyć w dalszą drogę.
Trzymajcie się zielonej trawy. Nie zbaczajcie ku starym kamieniom. Nie ważcie się wściubiać nosów do siedzib zimnych upiorów kurhanów. A tę rymowankę zaśpiewajcie, gdybyście wpadli w kłopoty. Hej, Tomie Bombadilu, Bombadilu Tomie, na wierzbę i na rzekę, na wodę i płomień, na słońce i na księżyc. Posłuchaj, sąsiedzie, i przybądź do nas, Tomie, bo jesteśmy w biedzie.
Dziękujemy Tomie Bombadilu.
Pospieszcie się, mili goście. Wiatr wiejący w lewe oko wskaże wam północ i niech błogosławieństwo towarzyszy wam w czasie wędrówki. Żegnajcie, przyjaciele! To było radosne spotkanie!
No, nie mogę się oprzeć temu wrażeniu, jakbym rozmawiał z kurą, bo ta sama aktorka podkładała głos w Reksiu chyba wszystkim kurom i żabom i ogólnie wszystkim zwierzętom. No także poziom voice actingu w takiej produkcji, no na jak najwyższym poziomie, no ale mniejsza o to. Nasze przydupasy tutaj już się rozpieprzają po całym terenie. Ja sobie zejdę jeszcze tylko na dół, sprawdzę, że tam są jakieś przysmaki. No oczywiście, że są. Ale nie za dużo, bo dalej są kamienie. No bywa.
<coughs> Przepraszam. Zwróciliście też uwagę na zakrzywianie się tego audio. To audio czasami ma takie echo, jakby było ze studni. Czasami przeskakuje z lewej na prawą słuchawkę, a czasami to w ogóle jakoś się dziwnie zachowuje. No niedopracowane strasznie, ale mówię, mi to nie przeszkadza, mi tu chodzi głównie o sam gameplay, który też niby niczym nie zaskakuje, zapomniałem zapisać grę. I zapisuję ręcznie, nie pod quick save'em, bo na quick save'ie mam, nie, to był quick load. Na quick loadzie mam nagrywanie, a jako że nie chciałem się tego zmieniać na F12 czy tam jakieś inne klawisze, no to wywaliłem quick loada albo save'a, nie jestem pewien, czekajcie, mogę spróbować F3. No i nic się nie stało, ciekawe. To czekajcie, bo ja teraz sprawdzę, czy mi w nagrywanie nie wywaliło. Dzisiaj jest dobry dzień, wszystko działa nad wyraz dobrze. To dobrze. Tak. Co ja chciałem? A, ja chciałem poszukać sobie pieczarek, bo tam jest droga, ale my pójdziemy tutaj. Bo tu jest aż jedna pieczarka, naprawdę warto było. Tam dalej chyba będą już wilki, z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien, zaraz zresztą zobaczymy. Nasze przydupasy oczywiście kilometr za nami. No ale bywa. A my idziemy do elfów. Oho, już, no oczywiście, że wilki. Ej, ale nie leć do moich ziomków, tylko do mnie. I mam nadzieję, że jesteś jeden, bo... O, nara! A, dobra, whatever. Jak widzicie, też przeciwnik obraca się zawsze w stronę atakującego, co czasami komicznie wygląda. I widzę, że obserwuje nas jeszcze więcej wilków, no ale gdzie one są, no to to jest zagadka. I czemu w ogóle nas czują? I czemu moje przydupasy są wolne jak... Czy ja muszę na nich patrzeć, żeby oni biegli? Czy jak to działa, bo nie rozumiem. No mają niby tam jakiś zasięg, ale no ubogi jest w każdym razie. A nie, oni sobie wesoło stoją i czekają, aż się oddalę i będzie mógł ktoś mnie ubić. No w sumie sposób na rozprawienie się z niewygodnym kompanem, niebezpiecznym kompanem, no dobry, tak, ale nie przesadzajmy, młodzi hobbici. No. To lecim. Ścieżka, no dobra, chciałem zapytać się, czy ścieżka w lewo, czy ścieżka w prawo, ale gra, widzę, rozwiązała mój problem. Na swój sposób.
I szczerze wam powiem, że nie mogę się już doczekać momentu...
Kurhany. Nawet Toma niepokoiło to miejsce.
Nie mogę się już doczekać momentu, w którym zaczniemy sobie grać Gandalfem, bo to jest mój ulubiony fragment z tej całej gry. Aragorn jest spoko, ale Gandalf jest po prostu przekoksem.
Moim zdaniem jesteśmy już blisko gościńca.
Wybornie! Jeśli utrzymamy dotychczasowe tempo, powinniśmy opuścić wyżynę kurhanów przed jutrzejszym zachodem słońca.
Nie dość szybko, moim zdaniem. Nie ufam temu, co kryje się we mgle na kurhanach.
Nie wierzysz chyba w tę historię o zimnych upiorach kurhanów.
Nie wierzyłem do dzisiaj, ale Tom mówił, że istnieją.
Tom jest jedyną osobą, na którą nie działa pierścień. Ciekaw jestem dlaczego.
Był tu przed przybyciem Władcy Ciemności spoza granic świata. Ciekawe, co jest za tymi granicami.
I co miał na myśli, mówiąc najstarszy?
I dlaczego nie podał bekonu, ani kotletów, ani kiełbasek?
Nie mam ochoty na noc przy tych kamieniach. Wyglądają jak wielkie zęby sterczące z ziemi.
Jeśli choć połowa opowieści o kurhanach jest prawdziwa, musimy wystawić wartę.
Dość opowieści. Śpijmy już. Sam! Merry! Pippin! No gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Sam, Merry, co z wami? Gdzie jesteście?
Poszli dmuchać liście. Dobra. No to było ciekawe. To było bardzo ciekawe. I... A dobra, już myślałem, że się gra skraszowała. Wow, autosave. Czyżby? No nie ma opcji autosave. Albo i nie.
Nie, nie, nie.
I co?
O, enterem się da skakać? Nie, <laughs> nieważne. Ale zapiszmy jeszcze raz. A, czyli tam mamy nie iść, bo tak. Lewo czy prawo, moi drodzy? Lewo. Bo tam nic pewnie nie ma. A, jednak. Aha, po prostu droga z powrotem do Toma. Ale my nią nie chcemy podążać. W sumie to nie wiem, co się stanie, jak tam wrócimy. Chyba po prostu, no, kij ci w zęby. Musisz sobie radzić, Frodo, ja ci nie pomogę. Lewo czyste. No to idziemy... No tak, w sumie nie mam innej opcji, po co ja się pytam?
Mgła jest rzeczywiście gęsta.
No nie wpierdol, Frodo. I tutaj mamy jakieś golumy. Czy tam inne.
Z którymi uporać się naprawdę jest ciężko w pojedynkę. No ogólnie taktyka jest taka, że bijesz, spieprzasz na ogórki. To zawsze prawie działa. Ale zawsze zostawiał chyba po sobie pieczarki, z tego co pamiętam, więc... Albo i nie, po prostu... Whatever, dobra. Jak jesteśmy fajni, to zostawiał, a jak nie, to kij ci w oko. No nie, nie zawsze, tylko jeden był na tyle uprzejmy. I tak, po każdym pokonaniu przeciwników będę zapisywał grę. Tak jest, uwierzcie mi, bezpieczniej. Bo zginąć jest bardzo łatwo. A my nie chcemy zginąć. A nie, uwierzcie mi, zginąć w tej grze jest bardzo łatwo. I to od... No zginąć albo zaliczyć crasha, tak jak ja teraz. No dupa, sorry. Właśnie mi się skraszowała gra. Stop klatka jest. No dobra. No witam ponownie. Z powrotem idziemy spuścić łomot tym frajerom. I mam nadzieję, że tym razem nic się już nie stanie. Poczekam dla pewności, aż oni sobie wyjdą. Dobra, teraz już nie powinno się nic niemiłego stać. Nie licząc tego, że ewentualnie dostanę w mordę. Dobra, dobra. No, Frodo to mistrz taktyk. Więc jesteśmy w stanie wykonać naprawdę zaskakujące manewry. Na przykład uderzyć przeciwnika, ale uniknąć ciosu tego drugiego, odskakując. Dobra, został tylko jeden frajer, to już sobie poradzimy. Mam wrażenie, że troszeczkę się pogorszyła jakość mojego głosu na nagraniach, ale naprawdę nie jestem pewien. Więc po prostu zobacz, jak będę renderował film. Myślę też, że pokonamy tutaj bossa i zakończymy na dzisiaj, bo raz, że mam jeszcze resztki z tamtego odcinka, z tamtej sesji, a dwa, co ja mam do cholery robić? Nie, no nie mogę tam spać, nie ma bata. A dwa to to, że... A, sprytne. A dwa to to, że też miejsce. No niby mamy jeszcze tam 30 chyba giga, ale... To... Nie, to w sumie dobra, kij tam wystarczy, gramy, aż pokonamy i będzie gitara. Co ja się będę teraz ten przejmował? Odskok. Nie wiem, albo gdzieś nam trzeci zniknął przeciwnik i ominąłem pieczarkę jedną, będąc na tamtym boku, ale już mi się nie chce wracać po nią. Albo nam jakiś przeciwnik po prostu zniknął, albo się nie pojawił. No się nie pojawił, teraz było tylko dwóch. Zakładam, że mam iść tam, czy tam nie było jakiejś drogi? A no była. Z pieczarkami. Warto.
O, ale z kolejnymi dwoma przeciwnikami ekstra. Ach! Super. Cały czas bijemy kikiem, jak zauważyliście, więc nasze ataki nie są jakoś szczególnie efektywne. O, tym razem trzech wywaliło. Tylko że trzeci się skampił i dopiero teraz pojawił. No, bywa, moi drodzy. Musimy sobie poradzić. Ja nie wiem, jak my damy radę, ale no, jakoś sobie tam poradzimy. W ogóle śmieszny mają sprite, nie? Taki... Widzicie ten model? Jest taki prześwitujący, ale aż za bardzo. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale no. Prześwitujący sprite. Tak. Czy to jezioro wysycha? A nie, dobra, przypływ, odpływ. Tak, Filip, jezioro wysycha, dobra. To idziemy tą ścieżką. O, czy mogę rzucić w ptaka? Nowy ten challenge. No mogę, ale ptakowi się nic nie dzieje. Save. Obym zapomniał, kurczę. Tutaj się pobijemy z kolegami. Na nich chyba nawet nie działa moc pierścienia, czekajcie, możemy sprawdzić. A nie, działa, no to ja sobie ich tak pobiję, bo mogę. W sumie nie, bo potem się na tego drugiego cwela przyda bardziej ten pierścień niż na nich. A w sumie to... W sumie to nie wiem, jak tamtego pokonać, bo... Tak strasznie wam zaspoileruję, zaraz będzie taki fajny boss. I ogólnie to jest mój najbardziej znienawidzony boss w grze. Bo chyba mówiłem to samo o wierzbie, ale nie, on jest o wiele gorszy. Tam późniejszy to tam GG easy, jeszcze jak gramy Gandalfem albo Aragornem. Ale ten, co zaraz będzie, to jest po prostu taka masakra, no. Nawet nie to, że on jest jakiś trudny, albo znowu ja coś źle pamiętam i to są moje super wspomnienia i dupa gówno Filip się nie znasz. Gdzie ja doszedłem? Chyba to jest jednak ścieżka, którą miałem iść. No dobra, to zaraz się wrócimy tam. Chociaż w sumie to... O, na pewno, tak, czterech wywaliło. Chociaż w sumie wszędzie ostatnio są ci przeciwnicy, więc ja tam nie wiem. Oj, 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 spokojnie. No spokojnie, lamusy! Tak wam powiem jeszcze moją fascynującą historię życiową. Ogólnie miałem teraz się spotkać z koleżanką, ale... No ale skończyło się tak, że siedzę w domu i nagrywam odcinek z Władcy Pierścieni. Super. Ale to nie jest moja wina, to nie jest moja wina, to jest wina zacnej koleżanki. Pozdrawiam, pewnie i tak nie ogląda, bo dawno temu i nieprawda, ale pozdrawiam, jakby kiedyś tam sobie obejrzała.
Jak widzicie, naprawdę moje taktyki wojenne są zaskakujące. Zaskakują swoją skutecznością. I chyba dochodzimy... A nie, bo miałem się udać w drugą stronę. Dobra, nazywam tego. Tam pewnie po prostu będzie jakaś pieczarka i więcej przeciwników. A my zmierzamy w stronę bossa, moi państwo. Moi mili, moi państwo. I ja cię pieprzę, jednak szliśmy dobrze. Znaczy tamta droga... A nie. No nagle się steleportowaliśmy do cave'a, tam są nasze ziomki.
Sam, Mary, obudźcie się wszyscy!
A my musimy wejść tu.
Muszę ich uwolnić, wydostać stąd.
I tu. O, w mordę. O, w mordę! Nara. No, odejdź. Lamusie. Dobra. Tędy nie, po prostu mam to przeskoczyć. O, i teraz mamy sztylet. I ja go sobie zmienię, chyba że automatycznie nam się zmienił, okej. Tak, automatycznie nam się zmienił. I teraz możemy sobie powalczyć z tym frajerem trochę. Ja nie wiem, czy on... Nie wiem w ogóle, czy mnie teraz słychać, bo ta muzyka tak głośno nawala, że ja pierdzielę. No nic, spróbuję go A, dobra, czy jednak mamy z nim walczyć. Ale nie w ten sposób. A jednak, po prostu mam poczekać, aż zaatakuje, a następnie ja mam go zaatakować. Chyba. Wow, jaki... Wow, jaki klient, stój! Frodo, ty tempa paruwo. Co za miękka fujara. Nie no, wyrobimy się z tym ciulem. Ale czy ja mam save'a przed przeciwnikami? Nie, okej, po. To dobrze. Już myślałem, że... O. No dobra, to w sumie to nie wiem, gdzie my się przeteleportowaliśmy, bo tu jest koniec ekranu, chyba że weszliśmy do tego kurhanu. W ogóle szacun, jeśli wiecie, co to jest kurhan, to znaczy, że nie jesteście debilami.
Sam, Mary, obudźcie się wszyscy! Muszę ich uwolnić, wydostać stąd.
Dobra, może przesadziłem, ale mam nadzieję, że wiecie, co to jest kurhan. Dobra. Lamus dostał w mordę, gdzie on jest? Tam. No, rozpłatamy mu w przyszło... O, do. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Kolego. Ja muszę się uleczyć. Jako że w tym momencie gry mam tylko pieczarki, no to nie jest może najefektywniejszy sposób leczenia. No, ale jakiś tam jest.
My go musimy po prostu chyba tak parę razy poharatać i będzie spokój. Zobaczcie zresztą, co się potem stanie, co... O, no już.
Dlaczego nie słuchaliśmy Toma Bombadila? Zaraz. Może Tom jest gdzieś blisko. O, Tomie Bombadilu, Bombadilu Tomie, na wierzbę i na rzekę, na wodę i na płomień, na słońce i na księżyc posłuchaj, sąsiedzie, i przybądź do nas, Tomie, bo jesteśmy w biedzie.
Witajcie, mali przyjaciele. Tom odpowiedział na wasze wołanie. Zgin, upiorze stary, w słońca promieniach przepadnij, jak mgła się rozwiej w porywach łukającego wiatru. Wynoś się na ziemię jałowe, za górami hen odległymi. Nie wracaj tutaj, niech kurhan pusty na wieki zostanie. Przepadnij w mrokach zapomnienia, od nocy straszniejszych, tam gdzie zawarte są bramy, do czasu, gdy świat się uleczy.
No ja bym też uciekł i zginął, jakbym usłyszał taki śpiew.
Dziękujemy, Tomie.
Zły czar kurhanu został przełamany i żaden upiór już do niego nie wróci. Rozrzuciłem skarby z kurhanu. Są do wzięcia dla każdego, kto je znajdzie. Stary Tom <laughs> wziął to śliczne cacko dla swojej pani. A oto mocne klingi dla hobbitów, którzy wędrują daleko w ciemność ku niebezpieczeństwu.
Nie ma śladu rdzy. Nie tknął go czas.
Tak, dziękujemy raz jeszcze.
Broń ta została wykuta przed wielu laty przez ludzi z Western Sea za morzem, w starożytnym Numenorze. Rzucali czar na swoje klingi na zgubę władcy ciemności. Niewielu dziś pamięta królów Numenoru, choć ich synowie nadal samotnie przemierzają ziemię i strzegą przed złem tych, którzy są nieostrożni.
Ciekawe, czy to ostrze mogłoby zranić któregoś z czarnych jeźdźców?
Stary Tom odprowadzi was bezpiecznie do granic swojej krainy. Stamtąd bezpiecznie dojedziecie do miasteczka Bree. Zatrzymajcie się na noc w gospodzie pod rozbrykanym kucykiem.
Dobra rada. Prowadź zatem.
Gotowi, aby ruszać za Tomem?
Im dalej odjedziemy od kurhanów, tym lepiej.
Śpieszmy w drogę!
Opuściliśmy kamienne kurhany i dotarliśmy do miasteczka Bree, w którym mieszkali razem hobbici i duzi ludzie. Pożegnaliśmy Toma i weszliśmy do Bree, szukając ognia na kominku i drzwi oddzielających nas od nocy. Znaleźliśmy miłą oberżę z rozbrykanym kucykiem na szyldzie.
Sorry, ale przez ostatnie 5 minut się przeciągałem.
Chyba nie zostaniemy tutaj na noc, prawda?
Dlaczego? Tom ją polecał.
Jeśli w tej okolicy mieszkają hobbici, czemu nie mielibyśmy się u któregoś zatrzymać? Czulibyśmy się jak w domu.
Och, Sam, ta gospoda nie jest gorsza od tych w domu, tyle że większa.
Większa gospoda, więcej do jedzenia.
Nie martw się Sam, wszystko będzie dobrze.
Może Sam poszuka sobie zagonu ziemniaków i tam się prześpi.
Porozmawiam z oberżystą, a wy trzej poszukajcie czegoś do jedzenia i pamiętajcie, od tej chwili nazywam się Underhill.
Dobrze, chodźmy. Sam, Pippin. Do zobaczenia, panie Underhill.
Znowu to gówno zaczęło klatkować. Zaraz sobie zresetuję nagrywanie. No już jest z powrotem dobrze. Także tutaj zakończymy naszą przygodę. Przestań mi gwizdać w uszy, ja pierdzielę. Nie no, muzyczka ładna, ale po prostu teraz. Także... No, najwyraźniej moje zdanie na temat tej gry, zdanie na temat przechodzenia poziomów i tak dalej jest mocno wypaczone ze względu na moje <laughs> podejście do tego z perspektywy mojej młodości, czyli jak to było kiedyś, jak ja się bałem tego wszystkiego i tak dalej. No teraz jest trochę inaczej, gładko mi to idzie, więc no nic. Mam nadzieję, że się podobało, jak na razie to koniec. Zapraszam do następnych odcinków. Siemanko.